Kurczę, dziękuję Maruś, dziękuję chłopaki. Maciej i Mateusz, dziękuję bardzo, dziękuję.
To w tym okresie świątecznym każdy zespół i każdy, kto pisze piosenki, marzy o tym, żeby jednak taką swoją świąteczną pastorałkę skomponować.
Udało mu się pozbierać znowu te nutki, wiesz.
Ale się... No wiem, ale no znowu? Nie możesz tak często, Tomek, proszę cię.
Na razie mamy tylko dwie świąteczne.
To jest tak proste, tak piękne jednocześnie.
Anioły tańczą na palcach was.
No i przestań już, dobrze, to się... No, dzisiaj już dwa razy się wzruszyłem. Nie, trzy, bo mi zaśpiewałeś. To co chciałbym ci dać. Dobrze, jest po 200 dla Tomka. Mareczku, lecimy.
Lećmy po kolei, trójeczkę.
Numer 3, taniec Astor Piazzolla. W oryginale ta kompozycja była utworem instrumentalnym.
Mareczku, spróbuję po pięciu.
Nie mam zielonego pojęcia, proszę.
Proszę o 5 nut.
Tam skrzypce chyba były.
No i tytuł. Jest piękny numer.
Libertango.
Libertango. Bardzo ładnie. Tak jest. A jak to gra Marcin Wyrostek?
No, nasz przyjaciel też muzyczny, więc...
To jest dopiero cudo, a tańczy Ania Głogowska, Tomek Barański, Janek Kliment, proszę.